Thanks. This is what we trained for. Throwing flashbang.
Jestem zmęczony.
Yes.
Bardzo.
Yes.
Mam dosyć.
Incendiary. Throwing flashbang. Flashbang.
Zamykam oczy i nagle...
Idę doliną, gdzie zło nie jest nowiną, wartości w ludziach giną. Mimo dobroci człowiek narkotyk wypoci, kurestwo nie da rady, ciężar wrzuca na bary, ciężar elementem kary. Idę doliną, gdzie młode dzieciaki opętały dragi i braki rozsądku. Idę doliną, gdzie nie widać końca ani początku. To miejsce, w którym nikt nie jest w porządku. Lecz ta dolina to fundament ludzkości. W kurwę wrogości budzi brak odpowiedzialności. Oko za oko, ząb za ząb, to nie nowość. Czuję się nieswojo, wszystko odbieram wrogo, lecz wciąż idę doliną, obraną drogą. Doliną, w której rozczarowania nie miną. Niektórzy piją za tych, co nie mogą, niektóre ciała pod ziemią gniją, a znicze płoną. Ja wciąż idę doliną, mijam postać ze smutną miną, z posiniaczoną szyją. Jak się nazywasz? Emilia, na Boga, po co imię Boga wzywasz, bo już nie mogę wytrzymać. Emilii, co cię gnębi, powiedz w tej chwili. Pili za twoje zdrowie ci, co są niemili. Pijąc do dna się w chuj grubo pomylili. Życząc ci źle z myślą, że w ciebie zwątpili. Boże, ostrzyli noże za jej plecami. Gorzej już być nie może, bo gdy nocami zamiast spać przejmowała się hecami i ich bohaterami, tych, co wybijali nocnymi porami. Jak zmory świadek korony grupy kamory. Potwory ze szczurem w nosie długim jak tory. Wychodzą z nory nocą, a w dzień ich nie ma. O pokutę proszą, ciężko to znoszą, że nikt nie przychodzi z pomocą. Jeden ziomka straszy kosą, a drugi odbiera długi.
Aka, co z tobą? Obudź się.
Co?
No wstawaj, jesteśmy w studiu, co ty robisz?
Kurwa, przysnęło mi się soroweczka.
Dobra, lecimy następny numer.
No, dobra.